Pozytywnie z uwagi na to, że są realizowane pierwszy raz w historii miasta zadania miękkie, takie magiczne słowo, ale mówimy tutaj o zadaniach, jeśli chodzi o wydarzenia kulturalne, sportowe, integracyjne, święto dzielnicy, święto sołectw, to więc te pieniądze z budżetu obywatelskiego zostały bardzo fajnie wykorzystane, przede wszystkim integrując mieszkańców i na to kładę nacisk, dlatego podtrzymałem te zapisy, aby również w tym roku, na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, wybrzmiały te zadania miękkie. Mamy rekordową wartość tego budżetu obywatelskiego, to jest dziewięć milionów siedemset tysięcy. To jest naprawdę gigantyczne pieniądze, ale też przede wszystkim jest dostosowany Urząd Miasta do realizacji tych zadań. Jest biuro partycypacji w parterze budynku, są pracownicy oddelegowani do konsultacji z mieszkańcami. Będziemy to mocno promowali. Budżet obywatelski to przede wszystkim zadania społeczne, ale też przede wszystkim aktywność mieszkańców i tak naprawdę wspólna chęć zmieniania miasta Zielona Góra. Ja jestem tego olbrzymim zwolennikiem, dlatego ruszamy z gigantycznym budżetem obywatelskim. Myślę, że zwracam uwagę na tą aktywność, bo też precedensem dla miasta Zielona Góra i dla organizacji pozarządowych była realizacja tych wygranych zadań rekreacyjnych, pikników społecznych. Tą formułę przetestowaliśmy w Urzędzie Miasta, bo część tych zadań realizuje miasto, aby pomóc mieszkańcom. To się udało zrobić. Ostatnio Gęśnik był wielkim sukcesem, ale też wiele małych inicjatyw w sołectwach. To więc te zadania doceniam bardzo, ale również kładziemy nacisk na zadania inwestycyjne, na przede wszystkim też również współpracę społeczną z Radą Seniorów, z Młodzieżową Radą Miasta i chcę podtrzymać tą tendencję budżetu obywatelskiego, aby były gotowe projekty drogowe zgłoszone przez miasto, które mieszkańcy mogą wybrać i na nie głosować.